Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale Kościarze. Dzisiaj w cyklu na tapecie przyjrzymy się grze beasty bar. Jaka to gra, dla kogo i o co w niej tak naprawdę chodzi, dowiecie się już teraz. Zaczynamy! Gra beasty bar to zabawna, luźna gra karciana dla dwóch do czterech graczy powyżej ósmego roku życia, a rozgrywka zajmie nam około dwadzieścia minut. W grze gracze poprzez wyłożenie odpowiedniej karty ze zwierzakiem starają się zająć jak najlepszą pozycję przy drzwiach wejściowych do baru Heaven's Gate. Do baru mogą wejść tylko dwa stojące najbliżej drzwi zwierzaki, a ostatni w kolejce wylatuje na śmietnik. Każdy z graczy otrzymuje ten sam zestaw kart w swoim kolorze i po przetasowaniu dobiera cztery karty na ręce. Gracz w swoim ruchu dokłada do kolejki jedną swoją kartę i natychmiast wykonuje powiązaną z nią akcję, co w większości przypadków poprzez przeskakiwanie, eliminowanie i odwrócenie kolejki spowoduje zmianę w kolejności kart zwierzaków. Po wyłożeniu wszystkich kart przez graczy gra dobiega końca, a komu udało się zgromadzić w barze największą ilość kart zwierzaków, wygrywa grę. Czy gra może się podobać? W mojej ocenie pełne pięć oczek za projekt graficzny i materiały, cztery oczka za klimat, grywalność oceniam na pięć oczek, sześć oczek za interakcję, trzy oczka za wpływ na grę, a ocena końcowa, w tym regrywalność, to cztery oczka. Na pewno można na mnie liczyć przy kolejnej rozgrywce. A jak wygląda to u Was? Po rozgrywce napiszcie swoje uwagi w komentarzach. Jeśli szukacie więcej szczegółów dotyczących tej gry, zapraszam Was do obejrzenia filmiku z rozłożeniem gry, zasadami rozgrywki oraz moją opinią. Linki znajdziecie w opisie, komentarzu i pod aktualnym filmem. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, komentarz i zasubskrybujcie kanał. Pomoże mi to dotrzeć do większego grona osób. To tyle z mojej strony w tym odcinku i zapraszam do obejrzenia kolejnych na kanale Kościarze.